Witam Was serdecznie, nazywam się Tomasz Frelik. Jestem wyłącznym dystrybutorem w Polsce od dwa tysiące siedemnastego roku wędek spinningowych oraz castingowych marki Lureleader. Spotykamy się dzisiaj w tym miejscu, gdyż chciałbym Wam pokazać i zaprezentować każdą z dostępnych wędek spinningowych, które mamy w ofercie. I chciałbym zaprezentować Wam ich ugięcie. Specjalnie do tego przygotowałem sobie ciężarek o wadze dwa i pół kilograma. Do niego jest przywiązany kawałek plecionki w kolorze białym, tak żebyście mogli sobie spokojnie zobaczyć, jak plecionka się układa na przelotkach i jak to wpływa na ugięcie wędek. W pierwszej kolejności chciałbym Wam przedstawić serię, która okazała się być hitem sprzedażowym na przestrzeni ostatnich trzech lat. Jest to seria o nazwie Natural Heart. W tej serii wyróżniamy dwie wędeczki spinningowe. Pierwsza to typowy ultra light o długości metr siedemdziesiąt trzy i ciężarze wyrzutowym od zero przecinek osiem do czterech gram. Druga wędka jest to wędka o długości metr dziewięćdziesiąt trzy oraz ciężarze wyrzutowym od półtora do ośmiu gramów. W tej chwili postaram się uzbroić obie wędeczki w plecionkę. Oczywiście od sekcji szczytowej, ponieważ nie będę uzbrajał wędek w kołowrotek, a więc zabieram się do pracy. Była to wędeczka ta lżejsza, ultralightowa w ciężarze wyrzutowym zero przecinek osiem cztery grama. Teraz w ręku posiadam wędeczkę o ciężarze wyrzutowym od półtora do ośmiu gram.
Następną serią, którą bym chciał Wam przedstawić, jest to seria o nazwie Dream Area. W tej serii znajdują się trzy wędeczki do wyboru. Pierwsza z wędek ma długość dwa trzynaście i ciężar wyrzutowy pięć czternaście gram. Druga z wędek ma długość również dwa trzynaście, jest troszeczkę mocniejsza, bo posiada ciężar wyrzutowy pięć osiemnaście gram. I trzecia z wędek jest to wędka o długości dwa dwadzieścia dziewięć i ciężarze wyrzutowym pięć dwadzieścia gram. Dwie pierwsze wędeczki zdecydowanie spiszą się przy połowie sandacza lub głębokiego okonia. Zdecydowanie proponowałbym je używać do jigowania. Są to wędki o akcji fast. Trzecia wędka jest to wędka o akcji medium fast. Zdecydowanie taka bardziej uniwersalna. Oczywiście nadaje się również do jigowania, ale przepięknie spisze się w połowie szczupaków z łódki, więc przystąpię do uzbrojenia pierwszej z wędek, oczywiście tej lżejszej. Wędeczka jest o tak uzbrojona. Piękna rękojeść z piany Ewa, uchwyt oczywiście kołowrotka Fuji. Przystąpię teraz do uzbrojenia tej cięższej wędeczki do osiemnastu gram.
Przystąpię teraz do uzbrojenia tej cięższej wędeczki do dwudziestu gramów. Następną serię, którą bym chciał Wam zaprezentować, jest to seria Dominate. Jest to o tyle nietypowa seria, że e, blanki, na których wykonane są te wędki, e, zostały powleczone kewlarem, e, co zdecydowanie wpływa na ich odporność na uszkodzenia mechaniczne. W tej serii e, znajdują się do wyboru trzy wędeczki. Pierwsza wędeczka o długości dwa zero sześć i ciężarze wyrzutowym dwa do dziesięciu gramów. Posiada akcję X-Fast. Druga wędeczka jest o długości dwa trzynaście i ciężarze wyrzutowym cztery czternaście grama i o akcji Fast. Trzecia wędeczka jest to wędeczka o ciężarze wyrzutowym pięć osiemnaście grama, o długości dwa osiemnaście i również o akcji Fast. W takim razie przystąpię do uzbrojenia kolejno wędeczek z tej serii. Pierwszy kijek, który uzbroję, jest to kijek o ciężarze wyrzutowym dwa do dziesięciu gram. Kolejną wędeczkę, którą uzbroję z tej serii, jest to wędeczka o ciężarze wyrzutowym cztery czternaście gram.
Następną wędeczką, którą uzbroję z, również z serii Dominate, jest to wędeczka o ciężarze wyrzutowym pięć osiemnaście grama. Tak w międzyczasie powiem Wam, że to jest mój ulubiony kijek, jeżeli chodzi o łowienie sandaczy z opadu. E, przepięknie e, przekazuje dosłownie wszystko, co się dzieje z przynętą. Każde branie, każde puknięcie, każde otarcie. E, doskonale czuć ryb. O, mocy też ma dużo, widzę, że przenosi, o, podnosi nawet ciężarek dwa i pół kilograma, także jest naprawdę grubo. Bardzo niepozorny kijek. E, chciałbym Wam teraz zademonstrować w akcji e, wędeczki z serii Eagle Wing. E, w tej serii znajdują się do wyboru cztery wędeczki. E, pierwsza wędeczka jest to wędeczka o długości dwa trzynaście, e, o ciężarze wyrzutowym pięć piętnaście gram. Druga wędeczka jest o ciężarze wyrzutowym pięć dwadzieścia gram i o długości dwa dwadzieścia dziewięć. Trzecia wędeczka jest o długości dwa pięćdziesiąt jeden, o ciężarze wyrzutowym pięć czternaście. Swoją drogą doskonały kij kleniowo-jaziowy i na wczesnego, wczesnowiosennego bolenia, kiedy możemy wtedy używać troszeczkę lżejszych przynęt, łowiąc te powierzchniowe bolenie. I czwarta wędeczka, sporo cięższa, jeżeli chodzi o ciężar wyrzutowy, również o długości dwa pięćdziesiąt jeden i ciężar wyrzutowy siedem dwadzieścia pięć. Jest to już taka petarda na jesiennego bolenia lub adekwatnie do jeziorowych ryb Wspaniale spisze się do połowu szczupaka. Pozwolę sobie teraz uzbroić każdą po kolei z wędek i będziecie mogli zobaczyć sobie ich ugięcie. Wszystkie wędeczki z tej serii są o akcji Medium Fast. Wystąpiła mała przerwa techniczna. Wracam do pracy. Mamy tutaj uzbrojoną najlżejszą wędeczkę z serii Eagle Wing. Następna wędeczka, którą uzbroję z serii Eagle Wing, jest o ciężarze wyrzutowym pięć dwadzieścia. Następna wędeczka, którą Wam pokażę, wędeczka z serii Eagle Wing o ciężarze wyrzutowym pięć czternaście. Następna wędeczka, którą Wam zaprezentuję, jest to wędka również z serii Eagle Wing o ciężarze wyrzutowym siedem dwadzieścia pięć. Bo tutaj już mamy kawał mięsa, kawał mocy. Zaraz zobaczymy, jak to wygląda w półpraktyce.
No, nawet mi się udaje leciutko podnieść ciężarek dwa i pół kilogramowy, że tu jest kawał mocy.